Trenera Mirka i to, że, że nazywa takie posunięcie, no w ostatniej chwili last minute, no, ale mimo wszystko, w taki ostry sposób. No ja nie mogę wypowiadać się za, za taki autorytet sportowalki jak trener Mirek Okniński. No, powiedział co powiedział, no ale mogę powiedzieć tylko tyle. To naprawdę wskoczyło w ostatniej chwili, a tak naprawdę powodowane jest układem czysto koleżeńskim. Bo ja bardzo lubię, bardzo sobie cenię pewną lojalność dzielnic dzielnicową i jeżeli kogoś poznajesz, to go poznajesz od dzieciaka, a akurat z prezesem Bartkiem Szubą, który pochodzi z Gondowa, ja jestem zachodniej i znamy się od, od lat młodzieńczych, dlatego no, z, takimi, z, takimi, z takimi ludźmi, z którymi się znam od, od wieków mogę robić interesy takie właśnie ad hoc. Jasne. Y bardzo dziękuję. A czy przyjdzie taki dzień, że na przykład y zobaczymy? Pana, Panie Jacku, w klatce w Federacji FEN, tutaj już prezes Jóźwiak popracowałby nad doborem odpowiedniego rywala dla Pana. Ale ja mam tutaj pomysł. Zapraszam z tego miejsca Marcina Najmana, bo wiem, że Pan Jacek jest gotowy skrzyżować z nim rękawice, także dogadajmy się i zróbmy tą walkę u nas, z wielkim no i tak dalej. Pan Jacek jest bardzo pewny siebie i powiedział, że Marcinowi da, daje góra 30 sekund. Nie, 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 ja to będę najmanik. To do mnie Nie, o nie, tak nie, nie, tak fajnie, nie? Trochę podkręciłem, no ale dobra, no tak nie dwie minuty, będzie nie. nie będzie, nie. Nie, nie, ale nie Na jakich nie, nie, nie. zasadach zapowiedź. Marcin, Marcinek Najmanik, zresztą oficjalny frajer, e, powiedział, że podjął wszystkie moje, wszystkie moje warunki, bo to nie jest tak, że ja mnie tam te pieniążki to tam latają, którą tam zaproponował. No ale faktycznie uwiarygodnił się ten jego wspólnik złożył depozyt notarialny, to jest jakby, o której to jest sprawa wyjaśniona. Natomiast zapowiedziałem, że akurat z Marcinem Najmajnikiem to wejdę na swoich warunkach. Moje warunki to są gołe pięści, to jest walka longiem, to jest walka, jeżeli sędzia będzie, sędzia ma być tylko właściwie na wejście na zagrożenie życia zawodnika. I last man standing. także żebyśmy nie oddawali tego tego werdyktowi sędziowskiemu. Bo jak to czasami wygląda, to mogliście Państwo zobaczyć na ostatniej, na ostatniej gali FMMA, MMA, jak wyglądają werdekty sędziowskie. Także Najman przyjął wszystkie warunki. I nie, nie, żadne 30 sekund, ja będę go karał. Tam, tam on w końcu musi zobaczyć jakieś rany wojenne, bo on, on to jest taki farmazon, który tym gospodyniom, gospodyniom domowym się sprzedawał jako wielki fighter, bo nigdy nikt, nikt go nikt skutecznie nie okaleczył. No teraz, no to okej. Okay. Facet mówi, że jest na emeryturze, bo ma 42 lata. No to ja mam 52 i, i zobaczy, co to znaczy naprawdę, naprawdę bój. No, bo mam zamiar go mocno pokaleczyć, Tym bardziej, że no, na ubliżał, obliżał, poniżył moje, moje nazwisko, a, po, pozwolił sobie na taki, nie wiem, to chyba taki żarcik w jego, przeko w jego przekonaniu miało być, że nie ma większej obelgi w tym kraju niż nazwać kogoś murański. Otóż Marcin Najman. Marcin Najman, Frajerzyno. Murański to jest stare, dobre, góralskie nazwisko, Sopotnia Mała, pod Jeleśnią i mój dziadek Wojciech to by ci ten Łepetynę by ci rozbił ci paską, a ja cię po prostu będę lał, będę cię lał, lał i żebyś krwawił. A jeżeli pan prezes Juźwiak widzi taką walkę tutaj, no to powiem tak, e, Najman zaczął od Polsatu i Najman skończy w Polsacie, jeżeli będzie taka wola włodarzy. Odnośnie... Odnośnie ran wojennych, tu jeszcze padło z Pana ust kilka słów. Chciałem zapytać, bo widzę tutaj obfitą bliznę na Pana przedramieniu, z tyłu głowy. Ile ma Pan ran wojennych i po czym? No to musiałby Pan zobaczyć tych, którzy te rany próbowali zadawać. Wszystko jasne. Ja chciałem jeszcze coś tutaj dodać, dlaczego mi tak zależało, żeby zakontraktować Jacka. Tak? Byłem na Fame MMA w zeszłą sobotę. Bardzo ciekawiła mi ta walka, znałem mniej więcej troszeczkę nie do końca, ale znałem tam ten konflikt z Dominikiem Zadorą i nie znałem przy początkowo Mateusza, tak? Ale podczas tej walki naprawdę on skradł moje serce tym, co pokazał w tej klatce przekonał mnie do siebie, zobaczyłem, że ma serce prawdziwego wyłownika i już od pierwszej rundy kibicowałem tylko jemu, bo wiedziałem, że to jest prawdziwy góralski charakter i że naprawdę ma to serducho w klatce i walczył do ostatniej kropli krwi i dla mnie to on jest prawdziwym, mentalnym zwycięzcą tego pojedynku, także z tego miejsca Mateusz, gratulacje za, za tą walkę, naprawdę pokazałeś tutaj kawał serducha i charakteru. Dziękuję bardzo, ja sobie robiłem taką afirmację, że Arek po moim ciężkim nokaucie zostanie zniszczony na noszach i pojedzie na no, Wyszło tak, że po ciężkiej, krwawej batalii również został zniesiony na noszach. Więc nie, nie do końca się ułożyło tak jak chciałem, aczkolwiek afirmacja spełniona, bo wyszedł na, na noszach pod tlenem. 10 minut dochodził do siebie. Słuchajcie, mamy 3 minutki do. Y